Hejka, witajcie serdecznie na moim pierwszym vlogu. Ze względu na to, że jest to mój pierwszy vlog, yy, mogą być jakieś niedociągnięcia, ale postaram się, żeby wyglądało to fajnie i żeby było ciekawe. E, tylko jeszcze szybko wyjaśnię, że niekiedy kamera będzie skierowana na ziemię, bo nie chcę pokazywać innych ludzi, bo mogą sobie tego nie życzyć, więc tak będzie. Albo będzie też kamera skierowana na mnie od dołu, bo w niektórych momentach nie będę mogła pokazywać po prostu tego, co jest przede mną. E, I w niektórych momentach też będzie wklejone serduszko na twarzach moich rodziców, bo oni też nie wyrazili zgody, żebym ich pokazywała. Myślę, że to tyle i no, życzę miłego oglądania. Właśnie jedziemy na lotnisko, a stamtąd polecimy na Mazury, bo mój wujek ma y, urodziny i żeby szybciej się dostać, lecimy samolotem. E, właśnie o tym będzie mój vlog. Pogoda dopisuje, właśnie wyjeżdżamy z miasta, a na polu jest szesnaście stopni. Zapowiada się bardzo fajnie. Ogólnie to nie jedziemy sami, bo tutaj właśnie widać ujęcie, gdzie jedzie moja rodzina, moja kuzynka z rodzicami. Będziemy też tam jechać. Robią się powoli korki i mam nadzieję, że nie staniemy po drodze, ale to czas pokaże. Do celu zostało nam półtorej godziny. Mam nadzieję, że uda nam się jak najszybciej dojechać, bo trochę czasu nam zostało, a samolot mamy za niedługo, więc będzie się trzeba streszczać. Słuchajcie, do celu została nam równa godzina, a jest coraz bardziej nerwowo, bo mamy strasznie mało czasu i naprawdę będę się modlić, żebyśmy zdążyli dojechać, bo jak nie dojedziemy, to nie polecimy, więc jest problem. Te ujęcia przejeżdżających samochodów nagrałam po to, żeby mniej więcej zobrazować, jak szybko jedziemy, bo jedziemy chyba sto dziesięć na godzinę i może filmik tego tak bardzo nie oddaje, ale strasznie szybko zasuwamy. Tu było widać tira, którego wyprzedzamy. Jest bardzo nerwowo. Tutaj stoimy właśnie już w korku i ja nie wiem, jak to będzie. Są bramki, będziemy się zbliżać. Na szczęście na bramkach idzie to nieco szybciej. I patrzcie, tu już widać lotnisko. Już jesteśmy tak blisko, bo zostało, nie wiem, chyba kilkanaście minut, no ale korki strasznie wydłużają czas. Nie wiem, jak to będzie. Tu stoi moja kuzynka i na razie idzie jakoś, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że więcej korków nie będzie. Okej, wydostaliśmy się z bramek, jedziemy dalej. Na razie nie ma żadnych korków. Tutaj jest Kraków Balice, czyli tam, gdzie jedziemy na lotnisko. Tutaj jest z innej strony ujęcie, ale nadal zostało nam naście minut. I właśnie będziemy jechać bocznym pasem za chwilę, bo y, wszyscy stoją w korkach i żeby dostać się na lotnisko, trzeba jechać bocznym pasem. To jest wbrew zasadom, nie wiem, ile zapłacimy mandatu, ale trzeba. Zostało nam tak mało do lotniska, a stoimy w korku. No po prostu korek na lotnisku, nice. Ech, lepiej być nie mogło.
Ha, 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 wjechaliśmy na autostradę i teraz musimy się cofać i jeszcze raz wjeżdżamy na to samo rondo i po prostu zostało nam chyba pięć minut, żeby wysiąść z auta, zaparkować, odprawić się i wsiąść do samolotu. Jeśli nam się to uda, to jestem Ateną czy tam Zeusem. Okej, już wjechaliśmy tak, tylko zaparkować jeszcze trzeba i pędzimy na lotnisko. Na lotnisku jeszcze kupujemy tylko czekoladę do wujka jako drobiazg do prezentu i idziemy. Właśnie idę na odprawę, musimy to zrobić szybko, ale było trochę opóźnienie, więc plus dla nas, bo mogliśmy przynajmniej trochę odpocząć i się porozglądać. Tak wygląda lotnisko w środku i sobie czekam. Pam, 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 to ta chwila, kiedy wchodzimy i zaraz będziemy wsiadać na pokład samolotu. Czekam w kolejce, jesteśmy jedni z pierwszych i wszystko się udało, będziemy lecieć. Dla niewtajemniczonych znajduję się teraz w takim ala rękawie, który pozwala mi jakby dojść do samolotu, yy, tylko że nie idę na polu, tylko jakby w środku. No i właściwie za chwilę będę na pokładzie, ale niestety nie będę mogła nagrać tego, jak wsiadam do samolotu, no bo nie mogę i nagram potem, jak już w nim siedzę. Eee, za chwilę widzimy się w samolocie, nagram widoki i tak dalej. I tutaj jest właśnie ujęcie, jak już widać samolot, lecimy liniami lotniczymi LOT i wsiadam. Jak mówiłam, jestem na pokładzie samolotu, e, słońce fajnie świeci nadal, fajnie, chociaż już jest wieczór, nadal jest ciepło. Widoki samolotu są na razie takie sobie, bo jesteśmy jeszcze na lotnisku, ale jestem przekonana, że jak już polecimy, to będzie fajny widok.
Dear passengers, we will now demonstrate the safety features of this aircraft. Hand luggage must be stowed in one of the overhead compartments.
Na pewno to też koniecznie nagram. Na razie są tutaj ujęcia, jak już ruszyliśmy.
Your seatbelt. Please make sure that your tray table is closed and your seat is in the upright position and point toward you to activate oxygen.
Akurat siedzę w takim miejscu, że fajnie widać skrzydło samolotu, więc będzie się na pewno fajnie leciało i nagrywało.
Put on your own mask first and then help others. Our
Przyjemnego lotu.
Zaczęliśmy przyspieszać i zaczęłam się też trochę bać. Nie wiem, czy już kiedyś wspominałam, ale mam straszny lęk wysokości i nie wiem, jak to zniosę. No, postaram się patrzeć tylko w kamerę, a nie na to, co leci. Zaraz chyba już wystartujemy. E, powoli się wznosimy i lecimy w górę. Zaczynamy się wzbijać. Widać już ładne widoki, ładna droga, ale wiem, że to będzie jeszcze wyżej. Mam nadzieję, że też będzie jeszcze ładniej. E, fajnie, że świeci słońce, bo przynajmniej oświetla te widoki, no i fajnie to wszystko wygląda. Ogólnie to dajcie też znać koniecznie w komentarzu, czy też lecieliście kiedyś samolotem i jak to przechodziliście, czy też wam się podobało. Jestem ciekawa, u mnie jest pięknie, tak jak się spodziewałam, no i wszystko ładnie się prezentuje. X D, dostałam bułkę z dżemem na pokładzie, jak każdy. Moja mama też dostała, która siedzi obok mnie. Mój wujek z tatą i resztą siedzą gdzieś z tyłu. No i lecimy.
Jest taka lekka mgiełka, ale to chyba dlatego, że jesteśmy chyba już ponad chmurami i jakby są takie przerzedzone chmury i strasznie wysoko i w ogóle, ale no nie jest najgorzej. Mam nadzieję, że przy lądowaniu też nie będzie źle, bo właśnie lądujemy, a bardziej zbliżamy się do ziemi, widać cień samolotu, są drzewa, już jest taki wieczór i słońce zachodzi, no i zaraz będziemy lądować. Jak widać, skrzydło samolotu wiernie mi towarzyszy podczas podróży i na pewno będzie się super prezentować na tym vlogu. Już właśnie wylądowaliśmy, jest y, samolot, widać go wyraźnie, tłum ludzi. I to już koniec. Dzięki, że mogłam być z wami. Pa, pa!